W dniu Narodowego Święta Niepodległości stajemy nad mogiłą żołnierzy poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Oddajemy hołd wszystkim walczącym o wolną i suwerenną Rzeczpospolitą. Każdego roku jedenastego listopada upamiętniamy kolejne rocznice odzyskania w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przez naród polski niepodległego bytu państwowego. Chylimy sztandary i oddajemy cześć tym, dzięki którym po stu dwudziestu trzech latach zaborów odrodziła się niepodległa Polska, a także wszystkim, którzy bronili odzyskanej niepodległości, płacąc za to krwią i życiem. Szanowni Państwo, marszałek Józef Piłsudski, Piłsudski powiedział: chcemy Polski niepodległej, abyśmy tam mogli urządzić życie lepsze i sprawiedliwsze dla wszystkich. Mamy nie tylko prawo, ale obowiązek, aby Narodowe Święto Niepodległości pochylać głowy nad bezimiennymi, bezimiennymi mogiłami tych, którzy, jak mówią słowa legionowej pieśni, potrafili nieść życie swe dla ideału. Dziś odszuka-, odszukajmy we własnych sumieniach osobiste znaczenie słowa ojczyzna. Zastanówmy się, czy potrafimy żyć i pracować dla dobra naszego wolnego, niepodległego kraju. Czy z dumą możemy stanąć przed tymi, którzy tu, tu spoczęli, wiedząc, że o taką właśnie Polskę walczyli. W tym uroczystym dniu życzę wszystkim Państwu, abyśmy zawsze myśląc o swoim kraju i rodakach mogli czuć dumę i radość z tego, że jesteśmy Polakami. Życzę, abyśmy w naszych małych ojczyznach, gminach i powiecie dzięki ludziom pełnej pozytywnej energii, ambicji i nadziei, nadziei budowali pomyślną przyszłość naszego wspólnego dobra, Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Was wzywam, nasze bowiem słowa są ułomne i nie dosyć są wielkie i za mało skromne. Nie dość, żeśmy cierpieli, za mało walczyli, byśmy mogli cokolwiek powiedzieć w tej chwili. Jakże wymowne przy tej mogile, jakże wymownie przy tej mogile brzmią słowa wiersza pod tytułem jedenastego listopada, napisanego przez Jana Lechonia w dziesiątą rocznicę niepodległości. Szanowni Państwo, drodzy kombatanci i żołnierze, mieszkańcy Pułtuska i ziemi pułtuskiej, przybyli na tę uroczystość goście. W dziewięćdziesiątą trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości spotykamy się jak co roku, przy, by oddać hołd tym, którzy walczyli o wolną ojczyznę. To nasz moralny obowiązek. Wszystkie wypowiedziane tu słowa są ważne, ale najważniejsza jest nasza pamięć, szacunek, modlitwa i osobisty przykład. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Compiègne podpisano zawieszenie brony, broni w trwającym od czterech lat konflikcie zbrojnym. Dla Europy oznaczało to koniec wyniszczającej pierwszej wojny światowej. Dla Polski była to data jeszcze bardziej znamienna. Wtedy to właśnie, jedenastego listopada, Rada Regencyjna przekazała władzę nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu, który został naczelnikiem państwa. Powstała Druga Rzeczpospolita. Radość z odzyskanej niepodległości była wielka. Ludzie wyszli na ulicę i mimo wielu trosk i kłopotów świętowali odradzającą się po stu dwudziestu trzech latach państwowość. Jędrzej Moraczewski pisał wtedy: Prysły kordony, nie ma ich. Wolność, niepodległość, zjednoczenie, własne państwo, na zawsze. Chaos? To nic, będzie dobrze. Wszystko będzie, bo jesteśmy wolni. Dzisiaj, w tym szczególnym dniu, w wielu z nas rodzi się refleksja i zadajemy pytania. Czy potrafimy docenić i dobrze wykorzystać naszą wolność? Jak ją pielęgnujemy? Czy jeszcze potrafimy się nią cieszyć?
Pochylmy dziś czoło nad bohaterskimi żołnierzami niepodległości. To z ich krwi oraz z wielkich pragnień całego narodu odrodziła się niepodległa Rzeczpospolita. Zróbmy wszystko, aby jedenastego listopada był dniem radosnym i wyjątkowym. W rocznicę ponownych narodzin naszej ojczyzny manifestujmy nasz patriotyzm. Nie zapominajmy o tradycji i o dobrych wzorach. Bądźmy dumni, że jesteśmy Polakami. Przez własny przykład uczmy patriotyzmu kolejne pokolenia. Niech kwiaty złożone na mogile żołnierzy poległych na pułtuskiej ziemi w obronie tak młodej wówczas wolności świadczą o naszym szacunku dla tych, którzy walczyli i pracowali po to, abyśmy mogli żyć w wolnej i niepodległej ojczyźnie.
Z głębi dziejów, z krain mrocznych, z puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, Heron Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Oblecz morze w jego zwykłą wspaniałość, a lasy ubierz znowu w barwy rozmaite. Zdejm z oczu popiół, oczyść język z piołunu, spuść czysty deszcz, by zmieszał się z łzami. Nasi umarli niechaj śpią w zieleni. Niechaj żal uparty nie wstrzymuje czasu, a żywym niechaj rosną serca od miłości.
Boże, wspomóż ludzi biednych. Rzuć jak kładkę promyk jasność, byśmy przeszli nad przepaścią. Boże, daj radosny dzień powszedni. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ciesząc się z niepodległości, przywołujemy nasze tradycje i pamiętamy o przeszłości.
Co rdzeń spróchniały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska, lecz nie przestaje czcić świętości swojej i przekonywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.